Hej, witajcie, z tej strony Noxy i gram dzisiaj Soną. Tak, po kolei. Gram Soną na bocie, nie jest to typowa linia Sona Taric, którą teraz często można spotkać, tylko gram z Zyru, dlatego nie idę z itemu pod supporta. Gdybym grał, no z Tarikiem gra się trochę inaczej, nie? Tak, to na początku. Nie chciałem grać Soną, ale zostałem zautofilowany i to był najciekawszy pick, który mi przychodził do głowy. Szczerze mówiąc, jeszcze ani razu nie grałem Soną na bocie. Także to samo w sobie może być całkiem ciekawe. Nawet bym wam, koledzy, rzucił to Q. Co się raczej wam niespecjalnie opłaci. <laughs> Już straciła flesza, biedna Lux. <clears throat> Ja dalej będę na czas. Także nic nas to nie kosztowało. Tylko żebym jeszcze zdążył, a ja sobie wodę nalewam. U, widzę, Katarina śpi. Już taki gorący dzień był teraz. Tak mi się pić chce. W sumie nie wiem, czy to przez to, że było tak gorąco, czy o co chodzi. Ale jestem taki spragniony. Może to też dlatego, że kilka gierek teraz pod rząd nagrywałem. I nie wiem. I mi się załączyło takie pragnienie. Bez flasha Lux. No raczej zdziwiłbym się, gdyby tutaj czekali i faktycznie nie czekają. Ale ciężko będzie last hitować, nie? Dobra, expa dostałem. No może nie będzie tak ciężko. A, ona ma blue? Ona ma blue? HXD. Śmiesznie. Dobra. Czyli jak my teraz nic nie zepsujemy, to mamy raczej dobrą gierkę. No bo wiecie, już teraz napsuli trochę temu Shaco biednemu. Tylko, no jak to wylast hitować? To jest większy problem. I zobaczymy, czy wystarczy mi many. W early mogę mieć problemy z maną, żeby ich obijać. Zastanawiam się, jaki powinienem mieć build. No niespecjalnie chcę iść itemy na supporta, wiecie? Okej, bez heala. Ja swojego mam. Elo! Pięknie. I ja mam blue. I to jest boskie dla nas. My się nawet nie musimy wracać. Szkoda, że nie da się pingnąć blue. To by była przydatna opcja. Ja mogę nas spokojnie utrzymać na tej linii przy życiu.
Może powinienem E wziąć? Następne. Wiecie co? Bo wydaje mi się, że możemy... Że będziemy mogli pogonić trochę. Wow, dostałem tym. Pięknie. I to tak na styk po prostu udało mi się uciec. Powiem wam, że tego bota to my strasznie zaoramy, jak tak dalej pójdzie. I dobrze, że mamy w takim razie Zyrę. Na linii z Zyrą, jak się zdobędzie raz przewagę, to można bardzo mocno przeciwników pokarać. Dobra. I powrót. I co my kupimy ciekawego? Bo widzę, Ardent nie jest złym wyborem. Biorąc pod uwagę to, że będę na początku używał dużo autoataków. Wiecie co? Ja chyba faktycznie zrobię tego Ardenta. On po prostu tutaj wydaje się mocny. Pomimo tego, że gram bez Tarika. Atenę nie idę. Ale Ardent, a potem Lich Bane od razu. I to są przedmioty, które mogą bardzo fajnie działać. XD. Ile tego... Ile many mi daje to, co? 1 na sekundę, trochę ponad. Tak bez szału, ale dobrze. Zabrałaś mi CSK. Dobrze widzieć, że ogarnia. <laughs> Powiedziałem to i od razu zepsuło. Lux prawdopodobnie gdzieś się czai tam za krzakami. Jest. Myślę, że możemy w nich wbić. Tylko tak. Najpierw postawię warda na Shaco i ich odcinamy. To prawie nie bolało tej Zyry. Jak tam CS-y? CS-y idą mi słabo, ale animacja autoataku Sony, powiem na swoją obronę, jest trochę niewygodna. Ale dużo tarczy daje Lux. Wow. <laughs> Który szaleniec? O fuck. <laughs> Nie. Okej.
To bolało. Problem jest taki, że ja nie mogę za bardzo zostać na linii. Chyba. Zobaczymy, co Shaco będzie robił. On może próbować do mnie doskakiwać, wiecie? Ale dlaczego go nie zabiłem? Jej. Nie wiem, dlaczego to jej zrobiło tak mało damage'a. Nice. Mam asystę. Nawet nie wiedziałem, że ten Kha'Zix idzie. Szczerze mówiąc, stunelowałem się już na tych minionkach. Ja mam zaraz szósty. A Lux? Moja Lux dopiero się rozpędza. Generalnie to wiecie, to jest sam początek. Szkoda, że mamy 5-1 drużynowo. Biedna, biedna Lux. Powiedziałem, że moja Lux się rozpędza? Czy moja Sona? Bo teraz nie jestem pewien, <laughs> czy dwa razy nie powiedziałem Lux. Oczywiście chodziło o Sonę. Dobra, jeszcze ten plejcik. O, mam buty, ale już wracam. Jak dobrze pójdzie... Tych minionów jest dużo, dobra. To to się będzie slow pushowało w naszą stronę. Także bardzo elegancko. Ja już mam Ardenta. I do Ardencika... Dobra, sprzedam Warda, bo... Nie, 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 nie sprzedam Warda, nie sprzedam. Mana Crystal jest ok. To nie jest... Bo to jest dla mnie mimo wszystko 4 dodatkowe Q. Wiecie co? Wezmę to, bo Sona ma drobne problemy z maną. Teraz mam Ardenta. Także, żeby to wykorzystać, Sona dobrze byłoby, żeby biła sporo. Ale nawet jak ona nie będzie biła, to ja z tego Ardenta będę miał dodatkowy damage. Dobrze. I ty, koleżanko, nie żyjesz. Tak samo jak moje miniony, których nie dostaję. <laughs> Czy Ardent zadaje dodatkowy damage w miniony? Ja w sumie nie wiem. Coś tam 10 dodatkowego było, tak, zadaje dodatkowy damage w miniony.
In my mind,
100 damage'a już zrobił, wytyfy. Ej, ale nie chcecie mi powiedzieć, że To się nie nalicza w miniony dodatkowy damage. Okej. To 100 damage'a jak zrobiłem na tej krótkiej wymianie dodatkowego. Ej, Ardent jest super mocny. To w sumie i ja, i... O, ej, a dlaczego teraz jest 117? Może to się nabija na minionach też. Jeżeli tak, to nie wiem, ciężko mi jest w takim razie ocenić. Czy to jest jej, czy to jest nej. O, a czyli to wardzik taki słodki luks. Jak kogoś złapię. Nie chciałem ja zaczynać, bo chcę by złapać, jak już. No, nie podejdziesz do mnie? Kajsa? Ona mówi, że może dive'ować. Ja to nie jestem... O, no właśnie. Ale to zepsułem. Oczywiście oryginał. <laughs> Ale dostawał damage. Tak jakby był kopią ten Shaco. Strasznie dużo mu bił ten Kha'Zix. To jest spokojnie do zdajwowania. Nice, jeszcze ja dostałem fraga. Okej, a no drugie maksujemy oczywiście W. Chociaż jak ma się bardzo dużą przewagę, czasami można... Nie, no nie, maksować nie, ale czasami myślę, że można się ograniczyć na przykład do 3 punktów W. Tylko że W jest generalnie bardzo mocne na Sonie, także to też ciężko mi powiedzieć, jak często można by taki zabieg przeprowadzić. Tak naprawdę to moglibyśmy ją pogonić, ale niechętny widzę jest za bardzo do tego Kha'Zix. Będą nam przerywali, nie? Oczywiście, że będą. Nie, jednak nie przerywają. <clears throat> Okej. Butów nie chcę. Bardziej podoba mi się dodatkowy movement speed z tego plemnika śmiesznego. Widzę, że ktoś z przeciwnego teamu chyba złapał jakieś fragi. To jest Renekton nam idzie 2 i ta i Relka na topie. Renekton gra na katę. W sumie ciekawe, że jej całkiem nie zaorał. Nie, zaorał całkiem, ma 2 razy więcej farmy. It's fun here, no tak. Ja teraz jestem w stanie...
Dobrze. Bardzo dobrze. Szkoda, że nie dostałem tripla ja. No mówiłem, jak jest się Soną nafidowanym, Sona 0, to się tej przewagi już nie puszcza. W lejcie może być ciężej, jak pobudują przeciwnicy masowo rezisty. No i mają takie postacie w sumie, na które te rezisty pasują, nie? No nie wiem, na Renektonie jakiś Spirit Visage, na Ireli Wit's End. Shaco w sumie będzie miękki. Ale ja zawsze Soną będę dużo wnosił. Ciekawe, czy mi odda. Moje spele dużo kosztują. Ja mogę cię leczyć, koleżanko. Nie mam asysty z tego. On nawet nie przebiegł po moim movement speedzie. Nie wiem, jak to się mogło stać. Mam jeszcze heala. <laughs> Ale wolałem samego flasha użyć. Po co używać więcej niż trzeba? Healek zaraz może się przydać do zbejtowania kogoś, żeby we mnie wbił. W sumie mam też erkę. Recallujemy się? Stać mnie na Lich Bane'a, więc to może być całkiem nie najgorszy moment na recall. I tak naprawdę na swapa też. Kupmy Lich Bane'a, kupmy Ioniany. I idę teraz na topa. Już w tym momencie mam maksa cooldown reduction, 45%. To chyba przez blue. Ale wiecie, jako że mam Transcendence, to od razu to się nie marnuje. To idzie w dodatkowe AP. AP jest fajne, no jak ma się jakieś takie efekty jak heal, jak tarcza, które przechodzą przez... Znaczy no, ich nie dotyczą rezisty. Elo! Biedna. Biedna. Irelio. I w sumie biedni wszyscy. Bo już jak się tak zaarało, to wiecie, ja mogę latać między nimi i robić co chcę. Tak naprawdę została jedna osoba. Wow. <laughs> Nie chciałem marnować ulta, dlatego biegłem z nią, żeby przerzuciło mnie w razie czego w tym samym kierunku.
Nie! To jest... O wow, musiałeś to zrobić. Musiałeś się zabić. Może to tak ze wstydu. <gasps> Jest Kajsa! O nie, jakoś tak całkiem zapomniałem o niej.
Your team has destroyed a turret.
To była głupia śmierć, <laughs> mogłem mieć perfect game. Nie wiem, czy kill by mnie tutaj uratował, bo ona pewnie miała Erkę, no bo tutaj zerkowała. Ale ja w ogóle o niej zapomniałem, nie? Dobra, więc co chcemy teraz zrobić, co? Czy chcemy Hextecha? Hextech mi się podoba, Hextech GLP. Hextech GLP, do tego dorzucimy Rabadon i Void Staff. I to jest już late game carry, który jest dosyć miękki. Może Rabadon Relaya będzie lepszy. Haha. <laughs> Mogę tak cały dzień. Nawiązanie lekkie to w sumie do Avengers of Endgame. I nie tylko do Endgame, bo Kapitan Ameryka chyba tak wiele razy mówi, nie?
Your team has destroyed a turret.
Ale szybko wychodzę z many. Ja to chętnie bym... Fuck, dlaczego nie nacisnąłem heala ani W? Nie zdążyłem ani tego, ani tego kliknąć. Ja nie wiem, czasem w moim mózgu wolno zachodzą niektóre procesy. Okej, a kolejny poziom Erki to jest powód do radości, bo jeszcze częściej będę miał Q. Sprawdźmy, teraz mam 3,96. Jak bardzo to spadnie? Do 3,3, czyli pół sekundy szybciej mi schodzi z cooldownu. To jest zdecydowanie bardzo pozytywne. Zwłaszcza że mój gameplay w teamfightach to może być QWE, QWE, QWE. Naprawdę to jest sposób na granie Lux Soną, który działa. <laughs> I to może być najlepszy sposób nawet. Może bardziej EWQ, bo chcesz po Q walnąć ulepszonym kordem. Oddał mi. Bardzo ładnie z jego strony. Trochę bym się popróbował z nimi.
Your perfect
Bardzo ładnie. Jeszcze ładniej. Gdzie jest nasz Shaco, co? Gdzie jesteś? Może być po drugiej stronie. No dobra. Wygląda na to, że Renektona jeszcze nie wysoluje. Ale w dwie osoby, jak kogoś mam obok siebie, to już co innego. Tylko że to wtedy nie jest solowanie <laughs> z technicznego punktu widzenia. Może kusić Shaco, żeby tu podejść. Chyba jest. Może nie? Wydawało mi się, że zaświecił się ten duch, nie? O, mam 40% CDR-ów, 45%, więc Hextech GLP zamienia to 20% od razu w AP. To jest bardzo fajne. W ogóle ja mam kolejną R-kę od razu. XD. To jest też zajebiste. Ta R-ka prawie nie ma cooldownu. Bo mieć na RC Sony na drugim poziomie 66 sekund, a to jest R-ka, która no jednak ma bardzo duży wpływ na grę, <laughs> nie? Jak wszyscy nagle zaczynają tańczyć, dwie osoby przynajmniej można tym trafić, jak jest jakiś teamfight. 5 na 5. On teraz nie żyje już. Aha, poddali. No dobra. Niech wam będzie. A schonoruję moją koleżankę z bota, Zyrę. Bardzo fajnie mi się z nią grało. Plus 28. Widzę, że większy damage Vlad zrobił. Nasz botlane, popatrzcie, po 5000 i Kajsa i Lux. Okej, mam nadzieję, że gierka wam się podobała. Na dzisiaj to tyle i słyszymy się w kolejnych filmach. Peace.